Kolejnym jakby bardzo istotnym atutem tutaj takiej mojej strategii to jest wdrożenie dobrej jakości tłuszczy. I teraz panie na pewno są w szoku, myślą sobie, co ta kobieta mówi. Przecież tłuszcz, to trzeba się go wyzbywać, prawda? I jak najbardziej mieć nad nim kontrolę. Nie do końca. Są tłuszcze dobre i są tłuszcze złe. Jeśli chodzi o te tłuszcze złe, to są one w margarynach. Nie jestem zwolenniczką margaryn, ponieważ uważam, że jest wiele badań naukowych na temat tego, że nie do końca jest to produkt zbadany, a wręcz przechyla się szala w kierunku tego, że zawiera jednak pomimo nawet najnowszej technologii te tłuszcze trans, które są dla naszego organizmu bardzo szkodliwe. Jak również jestem umiarkowaną zwolenniczką tutaj tłuszczy nasyconych w postaci nie tylko zwierzęcych tłuszczy, a więc takich jak smażone różne potrawy, czy też generalnie mięso, prawda, tutaj najbogatszy produkt obfity w tłuszcze nasycone. Natomiast jeśli chodzi o masło, to jeżeli mam do wyboru wybrać masło czy margarynę, to zdecydowanie wybieram masło. Nie trzeba jego używać kilogramami i nie wiadomo jaką warstewkę na tę bułeczkę czy też chleb, ale zdecydowanie masło będzie miało o wiele korzystniejsze właściwości na nasz organizm. Innym rodzajem tłuszczu, który na przykład właśnie gorąco polecam, to są oleje tłoczone na zimno. To są oleje, które są ekstrahowane w niskiej temperaturze z polskiego ziarna, a więc nie z chińskiego, tylko z polskiego i to jest bardzo istotny efekt. I również inną niezwykle istotną jest sposób, oprócz technologii wytwarzania tego oleju, również sposób przechowywania tego oleju. Jeśli kupicie najdroższy nawet olej, który stoi na półce w sklepie, u nieświadomego, prawda, tutaj właściciela sklepu, nawet ze zdrową żywnością, co raczej bardzo rzadko się zdarza, bo są to osoby, które są naprawdę wyedukowane, ale w takim zwykłym sklepie, jeżeli stoi nawet rzekoma oliwa z oliwek, hit, prawda, który jest najbardziej lansowany, to jeżeli ona jest nie w szklanym opakowaniu, a plastikowym i w dodatku w jasnym, to są to zmarnowane pieniądze. Taki produkt jest prawie bezwartościowy i jestem tutaj z pełną odpowiedzialnością, mogę się pod tym podpisać. Najzdrowsze są oleje w szklanym, ciemnym opakowaniu i koniecznie przechowywane, jeśli na przykład chodzi o oleje, które są łatwo utleniają się, a do takich należy na przykład olej lniany, Bardzo cenny, wartościowy z punktu widzenia niskociśnieniowców i nie tylko. Również właśnie ten olej powinien być koniecznie używany w ten sposób, że trzymamy go w lodówce i wyciągamy tuż przed spożyciem. W przeciwnym razie, jeżeli taki olej stoi sobie w szafeczce czy też gdzieś na półeczce, to bardzo szybko traci swoje prozdrowotne właściwości. Inne oleje tłoczone na zimno nie mają takich szybkiego właściwości jakby utleniania, w związku z czym jeśli chodzi na przykład o olej rzepakowy, nie musi on być na przykład używany tylko i wyłącznie do surówek, sałatek, sosów tuż przed spożyciem. Można na nim nawet smażyć, dusić, piec, prawda? Ale tak jak mówiłam, jest tych olei wiele, różnych, powinniśmy sięgać po różne rodzaje. Olej rzepakowy, bezerukowy jest niedocenianym polskim naszą złotą oliwą, że tak powiem, i doskonale zastępuje oliwę z oliwek i jest rodzimym produktem, który warto reklamować. Także, moje drogie, to, że sięgacie po produkty light, to tak nie do końca jest ok, bo co prawda mniej dostarczacie tłuszczy, ale pozbawiacie się jednocześnie tym samym tłuszczy dobrej jakości, a one chronią wasz mózg przed depresją, chronią wasze ciało przed zaburzeniami hormonalnymi, bo jeśli jest niedobór takich dobrej jakości tłuszczy, to nie tylko są to problemy typu dermatozy, różnego rodzaju problemy skórne, przesuszona skóra pękająca, ale również y, takie jak właśnie y, wspomniałam, zaburzenia hormonalne, depresje, gorsza pamięć, koncentracja, ponieważ jest to niezwykle istotny produkt. W nim, w tłuszczach rozpuszczają się witaminy rozpuszczalne w tłuszczach. Bez tłuszczu, dieta bez tłuszczu e, niestety pozbawia nas też witamin z grupy właśnie A, D, E, K, które rozpuszczają się wyłącznie w tłuszczu. Nie chodzi o to, żeby szklaneczkami popijać oliwę <laughs> albo na przykład olej lniany, ale żeby jednak ten tłuszcz był w naszej diecie, indywidualnie dobrany do naszego stylu życia, do naszej aktywności, bo też nie ma jednej recepty dla każdej z nas. Każda z nas jest inna, inny ma, inne ma geny, inne ma nawyki żywieniowe, jedna pani lubi taki rodzaj posiłków, druga e, zupełnie odmienny. Także to, e, że czy istnieje jakaś właśnie trend dany okresowo na przykład na dietę wysokobiałkową, prawda? To wszystkie panie hurra, jest nareszcie panaceum i nawet całkiem ciekawe, nie trzeba wiele wyrzeczeń i to jest rozwiązanie. Ja przepraszam panią nagrywającą, ponieważ e, jeśli pani wyłączy teraz i ponownie włączy, to będzie nam łatwiej później to zmontować.
Dobrze.
Dobrze? To ja poproszę, żeby pani wyłączyła.